Witam w kolejnym odcinku na moim kanale z cyklu Autokrytyk <clears throat> motoryzacyjnie. Pozdrawiam wszystkich widzów, subskrybentów. Eee, kolejny odcinek z diagnostyki komputerowej samochodu, tym razem Renault Clio czwartej generacji, dwa tysiące szesnasty rok. Tutaj właściciel samochodu zgłosił się także z palącym się check engine. Eee, Tak naprawdę tutaj błędy, błędy były dwa. E, silnik D cztery F jeden dwa, siedemdziesiąt pięć koni. E, znany silnik od lat poprzedniej generacji, także to jest typowy szesnastozaworowy. Niezbyt mocny silnik, miałem okazję przejechać trochę tak samochodem z takim silnikiem, także wydaje mi się, że silnik, który jest yy, aktualnie w jeden zero S C E, ten, który mam w Daci, także siedemdziesięciopięciokonny, jest dużo bardziej dynamiczniejszy od tego silnika. Tutaj mieliśmy błędy dwa, sonda lambda za katalizatorem oraz działanie tej sondy yy, oraz podgrzewana sonda lambda za katalizatorem, działanie tej sondy, i to są dwa błędy związane oczywiście. Tutaj jeden błąd się dało wykasować, sondy lambda za katalizatorem, a podgrzewana sonda lambda za katalizatorem działanie zostało, został ten błąd, nie można było tego błędu skasować, czyli błąd jest aktualny. Tutaj sonda lambda za katalizatorem dawała, yy, nie dawała odczytów, dawała stały odczyt albo jakieś yy, dziwne odczyty, także tutaj jest ta sonda najprawdopodobniej check engine zgasł, ale jest ta sonda lambda do obserwacji, do wymiany najpewniej <clears throat> w najbliższym czasie. Najprawdopodobniej wysiadło także podgrzewanie tej sondy. Także z tym się wiąże ta usterka D T C zero trzynaście sześćset dwanaście oraz D T C zero czternaście sto trzynaście. Także tutaj protokołem Renault taki błąd został odczytany i tak został klient poinformowany o tym błędzie. Check engine zgasł, ale <clears throat> e, oczywiście to jest błąd, jeżeli nie zostanie usunięty. Tutaj oczywiście też są kostki do przejrzenia od tej sondy, bo często zdarza się tak, że nie ma styku, czy gdzieś kostka się poruszała, gdzieś wilgoć weszła i też po wyczyszczeniu, po zakonserwowaniu połączeń elektrycznych często można ten błąd <clears throat> usunąć. <clears throat> Ja polecam zacząć od tego właśnie, od przejrzenia połączeń elektrycznych, czy wszystko jest ok. Także to było na tyle <clears throat> w tym krótkim odcinku odnośnie diagnostyki komputerowej. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia, do następnego odcinka.